Witam Cię w ostatnim wideo w tej serii. Teraz zajmiemy się automasażem karku i jak zwykle połączymy to z medytacją. Weź teraz obie swoje dłonie, rozczapisz palce, wyciągnij je wysoko do nieba i tak samo do nieba ciągnij też czubek swojej głowy, tak żeby kręgosłup się mm, rozciągał. I teraz poczuj, jak z całego wszechświata przepływa przez Twoje dłonie i przez czubek głowy wspaniała, cudowna energia pełna miłości, radości, współczucia yy, i zdrowia. Przepływa przez czubek Twojej głowy i palce yy, i przepływa przez całe Twoje ręce. Także mocno wyciągamy dłonie i czubek głowy do nieba i pobieramy z niego, z całego wszechświata, wszelką dobrą energię, która przepływa teraz przez całe nasze ciało i wychodzi z powrotem do Matki Ziemi em, przez stopy i miejsce, w którym, na którym siedzisz. I następnie zacznij też ciągnąć dłońmi, palcami jak najdalsze krańce wszechświata na boki, tak jakbyś chciała, chciał właśnie pobrać tą cudowną energię z całego teraz, z całej też naszej ziemi, bo na świecie dzieje się mnóstwo dobrych rzeczy. Okej, poczuj, jak pięknie rozciąga ci się wtedy klatka piersiowa i, i kark, i, i ręce. I następnie pociągnij dłonie do ziemi. I teraz poczuj, jak pobierasz też przez dłonie energię ziemi. I wszystkie te rodzaje energii wypełniają teraz twoje ciało. I weź głęboki wdech i wydech, rozluźnij ręce. Następnie przyłóż obie dłonie do kręgosłupa. Sięgnij jak najdalej dasz radę. Dociśnij palce do kręgosłupa, do wyrostków kolczystych i zacznij przesuwać palce pomalutku do góry, najlepiej nie odrywając ich od skóry. Czyli teraz właśnie oderwę, przesunę palce troszkę i znowu pociągnę je do góry, nie odrywając od skóry. I tak najlepiej nie odrywając wcale, co jest trudniejsze na koszulce, natomiast po skórze dacie radę nie odrywać palców wcale i przesuwać je Po kręgosłupie aż do czaszki. I możesz kontynuować ten ruch też po włosach. Wspaniale. Zróbmy to jeszcze raz. Sięgamy jak najdalej, dociskamy palce do kręgosłupa i przesuwamy palce do góry. Rozluźniamy to, te mięśnie i powięzi. Jednocześnie czujesz, jak ściągasz te wszystkie napięcia, które tu były zawarte i właściwie to czujesz, jak właśnie ten twój nacisk wraz z, z energią z twoich dłoni rozpuszcza wszystkie te napięcia. I trzeci raz zrobimy podobnie, ale palce połóż z boków wyrostków kolczystych, czyli mamy teraz mniej więcej centymetr przerwy między palcami i do góry. Pomalutku i ściągaj te napięcia, rozpuszczaj je energią z wszechświata. I jeszcze raz. Jeżeli masz ochotę, to strzepnij całe to napięcie z twoich dłoni i następna technika to przyłóż dłonie tu, gdzie się skończył ostatni ruch i teraz od środka głowy na boki przesuwaj palce w stronę uszu. Możesz mieć pochyloną głowę i teraz zaczynamy centymetr niżej i znowu na boki. I ściągaj te napięcia, wyobrażaj sobie, że energia z wszechświata, która płynie przez czubek twojej głowy do twoich rąk i do całego ciała zresztą, rozpuszcza napięcia z karku. I znowu zaczynamy niżej.
W następnej kolejności przyłóż palce za uchem i pomalutku przesuwaj je w stronę barku. Jeżeli potrzebujesz troszkę oliwki albo kremu, to śmiało. Postaraj się wbić trochę palce w tkankę i poczuj teraz po prostu, jak totalnie ściągasz to napięcie i możesz nawet je od razu tam strzepnąć. Nie ma. I na końcu przyłóż całą płaską dłoń i po prostu tak mocno głaszcz w stronę barku, ściągając całe to napięcie. Pięknie. Druga strona. Tutaj proszę bardzo. Zaczynamy za uchem i przesuwamy paluszki w stronę barku. Postaraj się zagłębić w tkanki tak głęboko, jak to możliwe. I ściągamy to napięcie i uh, wstrząsamy. Ściągamy paluszkami i uh. A teraz przyłóż całą dłoń. Wspaniale. Dziękuję Ci za tę sesję. Było mi jak zwykle niezwykle przyjemnie.
<laughs> Jak zwykle, niezwykle. No, no w sumie trochę tak jest. Właśnie tak czuję, że ten rozwój duchowy sprawia, że życie staje się coraz bardziej niezwykłe w swojej zwykłości. Tak bym powiedziała. Więc e, jeśli interesuje Cię taki stan umysłu, <laughs> to polecam praktykować te medytacje, które zrobiliśmy tutaj razem. Bardzo mi było przyjemnie zrobić z Wami tą serię, wymasować sobie połowę ciała. Zapraszam oczywiście na mój kanał na YouTubie, gdzie znajdziecie więcej automasaży, aczkolwiek w ten sposób, że z medytacją to robiłam to po raz pierwszy. To nowy pomysł był mój i Antka i sprawiło mi to bardzo dużo radości, także wielkie dzięki i Józia też dziękuję. <laughs> I wszystkiego najlepszego, oby wszystkie istoty były szczęśliwe. Trzymajcie się.